Nie chce się siać, co?
Z tobą. Nie, chcę po prostu porobić coś z kimś. Wiesz, nie tylko cały czas samemu. Sianie i tak mnie czeka, więc to spokojnie, nie ucieknie mi to. Czemu? A bo ja wiem. Nie wiem czemu.
Spokojnie mogłem tylko leżeć.
Te chcę z kimś porobić? No to porób. Ja nie zabroniam koledze, żeby coś porobił se kolega. A jego.
Walnął kawusie tego typu.
<laughs> Ale nie, no walenie kawusi jest OP. Co jak co. Nie oszukujmy się, walenie kawusi giga chad. Nie masz z kim? No, unlucky, nie?
Sam.
Sam. Chcę porobić coś z kimś. Nie mam z kim. No sam tam. Nie przejmuj się. Chłopie, kidy pod oknem słychać. O tej godzinie jak jest ciemno? One nie wiedzą chyba, co to jest moc kominiary, nie?
Już Mariusz się uśmiechnął.
<laughs>
Yeah boy.
Nie, bo nie, ale czasami te kidy tak się drą. Jakby nie mogły iść.
Patrz.
No to też w sumie. No nie, bo bawią się...
Albo pograć w komputer.
Pograć w komputer bez kitu. Bo albo są od mojej strony na trawie, albo jest jeszcze takie miejsce, gdzie jest pełno dzieci. O, tak się jedzie do nas. Tak wcześniej jest też taka polanka, nazwijmy to mała.
Zobaczcie, jak Mariusz ma wszystko obcykane. No wie, gdzie jakie dzieci, o.
<laughs> Pierdalaj. <laughs> Nie. Ja nie wiem, o co ty mnie podejrzewasz.
Dzień dobry, Polsko.
No.
Znajdujemy się w słonecznej Irlandii.
No.
Jest z nami Mariusz.
Pewnie. Pewnie, kurwa. Co byś jeszcze chciał, powiedz mi. Do mnie to by przyjechali do Warszawy, a nie. Chłopie. Do Warszawki by podjechali.
Pawełek, nakarmiłeś świnkę? A co ci to obchodzi?
Nie, on tak wcześniej mówił. Jak on to mówił? A prosiaczek.
Czemu ty z przodu to przyciągnąłeś?
A co, zabronisz mi?
A z tyłu nic nie miałeś zaczepione.
Jak to nie?
A co miałeś?
Zgrabiarkę? Aha, widziałeś.
Co?
To zmienia postać rzeczy, co?
Mhm.
No widzisz. O Boże, jak się skosił. <gasps>
Jak?
Przed ty masz, o Matko Boska. O Boże.
Przejdziesz kluczem, to zniknie.
Nie, nie, no to przeczesnąłem ładnie już.
Brak miejsca na kurwy. Przepraszam, kury.
O, bez kitu. Zapomniałem o tym.
A mógłbym ten? Bez kitu ma na pracownika na zgrabiarkę puścić, czaisz to? Ty, to on niech leci, a ja to szybko ogarnę te kury. No szybko. Widlaka ukradnę spod palet. Gorące polane ze swojej okolicy. No elegancko. Czemu taka mała zgrabiarka? Kolego, to jest zgrabiarka przeciętna co najmniej. Jest wystarczająca.
Na 15, znaczy ile metrów?
Nie wiem, około 8 chyba.
No nie jest wcale taka mała.
Nie jest taka mała właśnie. Ja nie wiem. Według mnie to jest jak najbardziej przeciętna zgrabiarka. No bym powiedział, że to jest duża zgrabiarka, nie?
Brawo, może i tak.
No nie jest mała, ona jest wystarczająca. No właśnie. Proszę nie dyskryminować zgrabiarek. Zło ten. Napiszę petycję do koła zgrabiarek i...
Cię wjebał w płot, za chwilę będzie, żeby zablokowany. O, już się chyba zwolnił.
Może być. O, jak jest zablokowany, to już mógł się zwolnić. Sprawdzę go. No a jak? Ona jest mała? To by można było powiedzieć...
Mała jest twoja
<laughs> To by można było powiedzieć dużo rzeczy, zgrabiarka.
grabiarka.
Są większe? No są większe. Nam się nie opłaca trzymać większej zgrabiarki.
To jest przetrząsarka.
Co?
Teraz nie masz przetrząsarki czasami?
Tak, ale zgrabiarka jest jeszcze ten. Miałem widlaka tego.
Ej, nie wskoczyło coś na promocję?
Zgrabiarka też jest większa. O, właśnie. O, prasa.
Uuu, jaka prasa fajna. Za darmo.
<laughs> Nasza kosztowała 12 koła, co ty chcesz od niej?
O. Ej, ale gdzie jest naczepa, którą chciałeś?
Mamy to na... Jest, ale szczerze mówiąc, jak sprawdziłem, na ile faktycznie to się przekłada, to szczerze mówiąc bez sensu to jest.
Mhm.
Bo belek, jakbym stakował tak jak stakuję teraz, to wyjdą mi 2,5 naczepy chyba, a tak to wyjdą mi 3. Czyli i tak muszę jechać 3 razy, i tak muszę jechać 3 razy.
O.
<laughs> Wiesz, o co chodzi? Więc po co mi to, nie?
Mhm.
Typu jakby było dużo rzeczy jakiś. Wie do czego to mogło być OP? Do przewożenia palet. To tak. Bo palet jest, wiesz, żeby jak najwięcej palet na raz zabrać, a my zazwyczaj bierzemy na raz, więc jakby wchodziły tam wszystkie na luzie z ładowarką, to by było mega dobrze, nie? To tak to bym ją kupił. Akurat, ale ona kosztuje ile? 40 tysięcy. To jest połowa olejarni. To wolę to w olejarnię puścić. Tak szczerze.
Tak.
No, tak było. Także... Koko, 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 euro spoko, piłka leci, hen, hen wysoko.
Ty robisz czy pracownik?
Pracownik, ja układałem jaja. Teraz będę robił ja.
Tylko jak mu zrobię tak. O i tak. Dobra. No i się, i co? I się nie przegrabiło tu. Znaczy nie przeczęsnęło jak zawsze. Teraz robię ja. Bożym fendem. Fendzik Boży. O, on jest pikny, nie? Fendzik Boży to jest normalnie taka maszyna. Szkoda, że z tym siedzi 15. Nie tak 17, to by się leciało fajnie. O nie, się mi się rozładowuje zaraz. Okej. Jaką produkcję kupujesz? Jeszcze nie wiem. Fajnie było, jakby była większa przetrząsarka zawieszana, tylko że to już jest największa. Potem już są tylko ciągane. Jakoś nie lubię tych ciąganych maszyn.
Nie wiem, jak postawił tą zgrabiarkę.
Żeby nie było widać. Żeby sąsiad nie ukradł. Co ty sobie myślisz?
I wiesz, co mi się podoba w tym farmingu?
Powiedz, co ci podoba w tym farmingu.
Że proszę ciebie, te w kosiarkach fartuchy latają.
Że? No. To jest fajne, no.
A widziałeś tego moda na te zawieszenie, czy nie?
Jakie zawieszenie?
Że normalnie to, co jest na wieszaku, lata.
A to nie wiem, czy wiesz, ale to jest grane.
Serio?
No. Może tego tak nie widzisz przy kosiarkach, ale jest wgrane. Bo nawet jak jadę, to się normalnie przetrząsarka kiwa co chwilę. Także normalnie jest wgrane.
To jedne kosiary. Ty tak w sumie zanim ty tam ogarniesz, to ja mogę już siać, nie?
No. Albo ja jeżeli chcesz, to się, jeżeli nie chcesz, to przyjedź z prasą. <laughs> Albo zacznij zgrabiać.
To zacznę siać.
<laughs> Okej. Spoko, spoko. Spoko. A to będzie wożenie bebelek. Jeszcze trzeba paszowóz zmienić, nie? Chcę tylko przypomnieć. Bo jak mamy te belki, to nie zrobimy już paszy na nich. Tak w ogóle.
Może jakiś paszowóz z modu jest fajny.
Samojezdnego nie ma nic fajnego. Tak szczerze, jak patrzyłem. Są tylko mniejsze tak naprawdę. Myślałem o tym Ferezinem, co jest największy, ale szczerze mega jest słaba w nim pozycja w środku, więc kun. Jak już.
Czy jakaś paralina kun, pokaż to.
Mają tylko 1000 litrów różnicy między sobą, więc niedużo.
Tylko trzeba będzie po prostu wziąć i wywieźć ten i wziąć tamten. Żeby jak najwięcej z niego dostać.
Tak szczerze, to on już był w poprzednim farmingu. Farezina nie było.
Ten Ferezin jest w środku nieładny. Strasznie. Siedzi się tak daleko, że mam wrażenie, jakbym siedział normalnie w połowie paszowozu. To jest jedyny powód, dla którego bym go nie wziął, tak szczerze mówiąc.
Nie wiem, nie widziałem.
Bo też myślałem, że no, może tego Ferezina wziąć, ale on mi się tak nie siedzi. Chyba że chcesz, to po prostu weź i go wypożycz. Tylko nie wiem, ile kosztuje wypożyczenie, pewnie z 10 koła.
No ta kasy.
Jest taki jakiś kurde, nieładny, tak szczerze.
Mamy gdzieś nasiona?
Przy karczerze są. Przy domu, jak się z ten wjeżdża na gospę. Lezią bugi.
Makapaki?
Tak, tak. No fajnie byłoby, jakby kun był na przecenie, no ale...
Jeszcze go nie zapomnę.
Czego?
Jak moja wychowawczyni kiedyś powiedziała, że na boisku jest Big Pack i można tam książki wrzucać i makulaturę.
Big Pack. Do Big Baga dla jego? Do Big Packa.
Big Packa.
Big Packa. Nie wiem. Ja korzystam z Wi-Fi na przykład.
A.
Nie wiem jak ty.
Ja z Big Packa.
<laughs> Masz Big Packa z nasionami? Znalazłeś?
I rzepak.
<laughs> Rzepak. Big Pack. Duży pakunek. Nice.
Co się stało z tym opryskiwaczem?
Ogólnie mniej więcej stało się z nim to samo, to co działo się ze zgrabiarką. Czyli nie wiem. Coś mu dolega. Tak bokiem stoi, nie?
Lipiec to miesiąc... To nie miesiąc, w którym możesz siać tą trawę.
A, jutro będzie można siać trawę. <laughs> No tak.
A ja chcę rzepak, a nie trawę.
Znaczy, rzepak. No rzepak jutro będzie. Bo myśmy...
Co trawa się stanie, jak przewiniesz jeden dzień?
Nie wiem. Znaczy, gdzie urośnie taka mała trawka. Chyba. Aha. Poczekaj, bo wiesz co on zrobił? Wyłączył wzrost. Tylko...
No właśnie, tak.
Ale ten, na SC zrobili podnowienie piosenki.
Jakiej?
Heaven is a place on earth.
Place on Earth. Earth. Nie wiem, przewinę jeden dzień, zobaczymy. A, tylko czy krowy mają jedzenie?
Pewnie, że nie.
Nie, mają.
Mają.
Mają, mają.
Czy jakieś żniwa u Jokera przypominają, jak chcesz tą piosenkę.
Spróbuję przewinąć. No i on ci wyrośnie mi trawa, no ale... Wolę, żeby wyrosła ta trawa chyba, niż żeby nic nie robić, tak szczerze. A może nie wyrośnie? No, raczej wyrośnie.
Już mogę siać. Na co jest zapotrzebowanie?
Dobra. No i wyrosła. Idealnie, bo się pomotałem w klawiszach i wyrosła.
Na co jest zapotrzebowanie?
Nie wiem. Więc na co? Na coś, czego nie mamy. Tak w skrócie.
Na jaja może.
Cierpię. No. Wątpię, <laughs> ale może. No ale fajne rzeczy są na ten przecenie. Nic co potrzebujemy. Ile ta przyczepa ma? Do 30. Pff, po co mi taka przyczepa? Ja tu miałem zobaczyć. Są zapotrzebowania na... No nie wiem co. Czekaj, bo... Jaja nie są. Mleko też nie jest. Właśnie, trzeba będzie zawieźć jedną beczkę mleka trzeba będzie zawieźć na mleczarnię.
Chleb. Mąka.
Ale to jeszcze nie, bo jeszcze nie jest pełno. Więc...
Wysłałem ci tego TikToka z tym, że można ulepszać produkcję?
Tak. Tylko nie wiem, o co tam chodziło, bo oglądałem chyba bez głosu. Bo to, że ulepszę, to widziałem, ale...
Że możesz tak jakby upgrade dawać.
I co to daje?
Nie wiem, że na przykład szybciej się robi coś albo nie.
Aha. Albo nie. Jak można? Nie wiem, jak można przez RZ, ale wiem, że można przez moda i to, że z kropką. Nie no nie wiem, czy o której dzisiaj piłem kawę? Koło 10? Potem 19? Więcej? Także ogólnie kawka była. Wjechała na rejon.
Ale nie była walona.
Nie, nie, kawka nie była wolna, kawka była pita.
U mnie też.
No widzisz? Taki ty dobry jesteś człowiek. Ja zawsze wiedział, że ty taki ładny, ładny chłopak dobry jesteś.
Wiedział? Chciał?
Nie chciał. Ścina? Czemu ścina? Tu nikt.
Stary się na dachu chwieje z radiówką.
<laughs> Nierówno falę odbiera.
Pierdolę, no. Chcę się podrapać.
Się podrap.
Nie mogę.
Mhm. Jezu.
Dzwonię na policję.
Policja, proszę przejść na rękę. A, nos. Napisałem nos swoim nosem.
Napisz chuj swoim uchem.
<laughs> Uchem. Można i tak. Nie wiem, ja tak codziennie piszę, nie wiem.
Co tam?
Jest coś ciężkiego w tym? Palec. S. To jest łatwe. Dupa. <laughs> I to w kapsie, to musi być duża.
To musi być wyczyn.
<laughs> To musi...
Jestem hardcorem.
No. <laughs>
Weszłeś.
I love Poland. I love Poland.
Urwiesz mi od internetu.
O Jezus. Jestem hardcorem. Jaki to numer pola? Nie wiem.
Płotki.
70, obok 73. Płotki.
Masz takie autorskie pole.
Tak. Alek? Czy to jest DJ Alek stary?
Nie.
Pamiętasz?
Nie.
Kolor mini?
O kurwa, nie gadaj. Coś mi to mówi, ale nie pamiętam, o co chodziło.
To mógłby być. To mógłby być, no ale pobierz czat.
To jest ten od tego? Fotela Huzaro?
Od czego?
Od fotela Huzaro, co miał ten? Poduszkę pod lędźwie pomiędzy łopatkami?
Nie, to był Luke. To był Luke. A właśnie ciekawe, co tam Luka. Nie, to był Luke. Jezu, co myśmy na niego mówili takiego, że ty się z niego śmiałeś? Nie pamiętam, ale wydaje mi się, byś podscrollował na memach wystarczająco do góry, to znajdziesz filmy z niego, tak szczerze. Bo były na pewno.
Ale on wbił na Discorda, czy nie?
Tak, był.
Co mówił?
Żebym pobrał czat, bo takiego czatu używa wujek Bohun i ktoś tam jeszcze, że im czyta czat. No, widzę, jak kojarzysz. Ja ma turbo babiarz.
Kojarzę gorzej niż przez mgłę. Totalnie nie pamiętam. Musiałby pewnie z 2 lata temu.
Myślałem, że walczysz z ostrym cieniem mgły, ale to spoko.
To nie było z 2 lata temu, nie?
No, może być. Tak, początki Ewesa bym powiedział tak szczerze tego. Mniej więcej.
Ale jak on...
Teoretycznie. No.
Kolor mi... Kurwa, coś mi to mówi, ale... Taką rybkę miał chyba, nie?
Nie.
To nie wiem.
<laughs> Ja nie mogę.
Wiesz, jak on ma na YouTubie?
Rybkę. Nie wiem, czy nie DJ Alek.
Czekaj, pokaż mi to.
DJ Alek Music jakoś tak miał. DJ Alek Mus...
Ej, wyskoczyło. Czyli musiało być coś takiego.
DJ Alek Music.
Nie no, dobrze nie on.
Nie, nie ma kanału.
Ja poskrolujemy na mema.
To nie on. O Boże, glitch w Matrixie. <laughs> No matko. Wszystko dobrze. Gdyby nie ścinał, to by było git luz chrupek. Chrupek tam. Chrupkuje dla jego.
Na pewno było na memę?
Wydaje mi się, że na memach to było. Bo ja wstawiałem, jak tam był remix Cheri Cheri Lady czy coś. Tam były takie bangery, stary. Ty, a dzisiaj nie jest jakiś film MMA? Albo wczoraj było?
Nie mam pojęcia.
Czekaj, puszczę pracownika, ja to znajdę.